siedemnaście zespołów i sześć godzin na scenie. To bilans przeglądu teatrów Pinokio. Na scenie Złotowskiego Centrum Aktywności Społecznej zaprezentowali się aktorzy w wieku od pięciu do szesnastu lat. Wszyscy, niezależnie od wieku i umiejętności, starali się mówić o wartościach uniwersalnych.
Dzieci szczęście interpretują w różnorodny sposób, ale przez wybór tej bajki e, chciałam dzieciom właśnie udowodnić, że szczęście to rodzina, czyli najbliżsi, mama, tata, rodzeństwo.
Aktorzy z przedszkola numer dwa w Złotowie wystawili sztukę pod tytułem O pszczółce, co szczęścia szukała. Każde z przedszkolaków owo szczęście rozumie na swój sposób.
Jestem szczęśliwa, kiedy mama ze mną jest.
A powiedz, kiedy jesteś szczęśliwy, Szymon?
Jak z tatą się bawię. Jak się bawię z bratem.
Być może część z aktorów szczęście odnajdzie na scenie, choć pierwsze kroki przed publicznością do najłatwiejszych nie należą.
Dzieci u- uczą się pokonywać e, stres, uczą się wiary we własne siły, możliwości oraz rozwijają swoją twórczość słowną, muzyczną i ruchową.
Powiedz, jaką rolę dzisiaj grałeś, co było największą trudnością?
Yy, śpiewać.
Trudne było dla mnie wstydzenie się.